Czego szukasz obecnie jako dostawca usług bezpieczeństwa? Oszczędność czasu i kosztów? Szybko rosnące dochody? Lojalność klientów? Jeśli tego chcesz, jak możesz to wszystko osiągnąć? Przedstawiamy Hik-ProConnect. Konwergentna, oparta na chmurze platforma usług zabezpieczeń, która pomaga zarządzać urządzeniami i rozwijać Twój biznes. Możesz łatwo świadczyć usługi w wielu lokalizacjach klienta, z jednego i intuicyjnego interfejsu lub z aplikacji mobilnej z dowolnego miejsca i w każdej chwili. Konfiguracja systemu bezpieczeństwa nigdy nie była prostsza. Wszystko dzięki Hik-ProConnect. Możesz zainicjować i skonfigurować grupę urządzeń i wykonać kompleksową konfigurację znacznie prościej i szybciej. Na etapie konserwacji Hik-ProConnect proaktywnie pomaga w identyfikacji wszelkich awarii systemów w witrynach klientów. Za zgodą klienta usługodawcy mogą zdiagnozować i rozwiązać problem zdalnie na platformie. Jest to łatwiejsze, wydajniejsze i bardzo pomaga zmniejszyć liczbę wyjazdów. Masz problem z zarządzaniem wieloma typami systemów? Hik-ProConnect umożliwia korzystanie z różnych urządzeń Hikvision. Kamery, system alarmowy, kontrola dostępu, domofon, a nawet urządzenia automatyki domowej do pełnej konwergencji i pracy jako jeden system. Wyobraź sobie nowe możliwości biznesowe, jakie stwarza. Na przykład, gdy klienci opuszczają lub przyjeżdżają do nieruchomości, pojawiają się goście lub pracownicy. Scenariuszy jest wiele. Gdy włączony jest tryb poza domem, urządzenia będą działać jako jeden system, zwiększając ogólne bezpieczeństwo domu użytkownika. Kiedy nastąpi włamanie, użytkownicy będą otrzymywać powiadomienia z aplikacji w czasie rzeczywistym i podejmować dalsze działania. Hik-ProConnect to nie tylko rozwiązanie systemowe. To odpowiedź na wszelkie potrzeby klienta. Wracając do zarządzania zespołem. Tu również możesz polegać na Hik-ProConnect, aby poprawić efektywność zarządzania w swojej organizacji. Na przykład w kontach administratora i kierownika od strony klienta można skonfigurować uprawnienia dla różnych lokalizacji i poziomy uprawnień dla techników. Hik-ProConnect jest niezwykle użyteczny, ponieważ jest hostowany w chmurze. Gdy więcej lokalizacji zostaje uruchomionych, klienci mogą zminimalizować opłatę dzięki subskrypcji i łatwo rozbudować system. Oprogramowanie oparte na chmurze utrzymuje system zawsze na bieżąco z najnowszymi funkcjami i ulepszeniami systemu. W trosce o bezpieczeństwo systemu Hik-ProConnect przyjmuje wiodące w branży standardy i protokoły dla maksymalnego bezpieczeństwa i niezawodności.
Od transmisji danych, szyfrowania danych do standardów i bezpieczeństwa infrastruktury w chmurze. Ty i Twoi klienci możecie polegać na naszej zaufanej platformie. Jest obsługiwana przez platformę S W I S z certyfikatem C S A Star i S O C. Dzięki zdalnej obsłudze i konserwacji na żądanie, skalowalności systemu i zapowiedzi kolejnych usług w przyszłości, Hik-ProConnect będzie się rozwijać wraz z Tobą i pomoże rozwijać się Tobie. Ciesz się większą wydajnością i spokojem w codziennych operacjach dzięki Hik-ProConnect.